Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na pyszne jagodzianki. Do ich zrobienia będziemy potrzebowali pięćset pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, siedem łyżek cukru, kubek mleka w temperaturze pokojowej, dwa jajka, szczyptę soli, sto gramów masła, dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży i miseczkę borówek lub jagód. Na początek w miseczce robimy rozczyn, to znaczy wkruszamy świeże drożdże. Następnie drożdże zasypujemy cukrem, zalewamy kilkoma łyżkami letniego mleka. Wszystko dobrze mieszamy. Gdy już wszystko dobrze się rozpuściło, mój rozczyn odstawiam na mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut, tak aby drożdże zaczęły pracować, a w tym czasie mleko z masłem, to mleko, które zostało, plus masło, rozpuszczam razem, a do miski przesiewam mąkę. Minęło dwadzieścia minut. W mące robię dołek i w ten dołek wlewam mój rozczyn. Następnie dodaję mleko z rozpuszczonym masłem, dwa jajka, no i na sam koniec szczyptę soli. Teraz wszystko to wyrabiam w piękne, gładkie, elastyczne ciasto. Ciasto jest gotowe. Jeżeli w trakcie wyrabiania stwierdzimy, że zbyt lepi się do rąk, możemy trochę podsypać je mąką. No i teraz miskę z ciastem przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na mniej więcej godzinę. W tym czasie ciasto powinno podwoić swoją objętość. Jak widzicie, po godzinie ciasto nam już pięknie urosło. Teraz krótko je wyrobimy i podzielimy na dwanaście części. Tak, żeby wyszło nam dwanaście jagodzianek. Dzielę ciasto na pół Następnie każdą z tych części dzielę na trzy. Mam sześć kawałków. No i teraz już każdą część na pół. Z każdego kawałeczka robimy kulkę, spłaszczamy ją i kładziemy łyżkę jagód. I następnie zlepiamy, tak jak zlepiamy pierogi. Tworzymy taką sakiewkę. Zlepiamy bardzo dokładnie, tak aby potem ta nasza jagodzianka się podczas pieczenia nie otworzyła. Jagodziance nadajemy owalny kształt. Przygotowałam już sobie blaszki wyłożone papierem do pieczenia i układamy nasze jagodzianki tym zlepieniem do spodu. I tak przygotowane jagodzianki teraz zostawiamy mniej więcej na pół godziny, żeby nam troszkę odpoczęły i podrosły. Piekarni, piekarnik nagrzewam do dwustu stopni i jeszcze przed włożeniem jagodzianek do piekarnika przesmaruję je delikatnie mlekiem. Jagodzianki będę piekła piętnaście do dwudziestu minut, po prostu do ładnego ich zrumienienia. Tak jagodzianki wyglądają wyjęte prosto z piekarnika, jeszcze bardzo gorące. Teraz zostawiam je do ostudzenia i za chwilę będę je lukrowała. Będę je lukrowała lukrem bardzo prostym w przygotowaniu, bardzo szybkim, na który przepis możecie znaleźć na moim kanale. A można też jagodzianki po prostu podać posypane cukrem pudrem. Nasze jagodzianki polukrowane są już gotowe do jedzenia. W środku wypełnione jagodami.
Mięciutkie. Także moi drodzy, zapraszam Was bardzo na mój blog anka gotuje kropka p l. Mam nadzieję, że znajdziecie tam sporo inspirujących przepisów. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was serdecznie, no i oczywiście życzę smacznego.